Siemanko, z tej strony SiP. Dzisiaj pokażę Tobie kilka sposobów na nudę w G T A pięć. Bez zbędnego gadania, zaczynamy! Pierwszym sposobem jest udanie się do klubu ze striptizem. Parkujemy przed wejściem i z gracją oraz pełnym portfelem wchodzimy do środka. W klubie mamy parę możliwości do wyboru. Ja proponuję popatrzeć na tancerkę i dać jej kilka dolców.
You make me feel so sexy.
Pamiętaj, aby przed wyjściem się napić. Najlepiej strzelić kilka szybkich shotów.
That one, please.
Gdy już zacznie ci się kręcić w głowie, to powiedz sobie, że nie jesteś najebany, tylko po prostu za dużo wódki wypiłeś. Drugim sposobem na nudę jest rozerwanie się na mieście. Chodzi mi tutaj o zrobienie zamachu bombowego. Doskonały zamach musi być w centrum miasta, tam gdzie jest dużo ludzi i nie można zapomnieć o efektach specjalnych, które dekorują całe przedstawienie. Potrzebujesz jakiegoś skrzyżowania, na przykład takie, jakie jest tutaj. Spokojnie nada się na zamach. Zapytasz, jak przygotować owy zamach? Już spieszę z odpowiedzią. Porozkładaj bomby po całym skrzyżowaniu, tak aby każdy, kto był na nim lub obok, został wysadzony. Teraz wystarczy głośno krzyknąć Allah Akbar!
Citizens report a nine ninety-six.
Gdy już wysadzisz wszystkich kretynów na drodze, możesz stuningować swój samochód. Aby to zrobić, musisz pojechać do genia, który odpicuje ci brykę, tak że własny ojciec nie pozna tego auta. Wystarczy, że ustawisz G P S i udasz się do najbliższego warsztatu. Jesteśmy na miejscu. Teraz wystarczy wjechać na warsztat i stuningować swój samochód.
That should do the trick.
Ja proponuję zrobić to mniej więcej tak. Czyż nie jest piękne te nadwozie z naklejkami, ale żeby dodać pazura temu maluszkowi, warto zamontować wystające rury wydechowe, neony i przyciemniane szyby. Gdy wyjedzie nasz słodki, różowy potworek, jedziemy się nim polansować na mieście.
Jako czwarty sposób na nudę proponuję poskakać motorem. Bierzemy duży rozpęd i skaczemy. Przy okazji, jak już jeździmy po tym mieście, można szybko zarobić. Wystarczy, że ukradniesz teczkę z pieniędzmi tym policjantom. Pamiętaj, że masz bombę i nie zawahasz się jej użyć.
Dispatch to all available units. We have a two eleven silent on an armored truck. Respond code three.
Teraz tylko zgubić policję i hajs jest nasz.
Suspect last seen on, um, a, uh...
Ostatnim moim sposobem na nudę jest wcielenie się w zwierzę. Przykładowo w tego małego pieska. Mały piesek lubi zrobić niekiedy dużą krzywdę. A mówią, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Jeżeli nie chcesz chodzić po ziemi, a bujać w obłokach, to zagraj sobie gołębiem. Pamiętaj, że masz władzę, gdyż to ty możesz nasrać na ludzi. Taka trochę gówniana sprawa, ale jest zabawna. Oczywiście chyba nie muszę przypominać, że katastrofy lotnicze się zdarzają. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że chociaż raz udało mi się Ciebie rozśmieszyć. Jeżeli chcesz być pozdrowiony w następnym filmie, daj znać w komentarzu. A dzisiaj pozdrawiam bardzo serdecznie Kapiszona Plus, Joannę Schmidt i Alkepsa Games. Dobra, ja już spadam, cześć.